Siemanko, witajcie z tej strony FanCity, a dzisiaj mam dla was przedpremierowo grę Heavy Duty Challenge. Jest to gra oparta na offroadzie ciężarówek, ciężkiego sprzętu, więc brzmi całkiem fajnie, zobaczymy, czy też tak będzie. Gra ma premierę 14 września, ale ja dostałem możliwość od twórców, żeby sprawdzić ją nieco wcześniej dla was. Także zabieramy się za nową karierę i patrzymy, co ta gra ma do zaoferowania. Podstawy jazdy, prowadzenie ciężarówki i zdobywanie punktów. Cześć, witamy na kursie nauki jazdy. Siemaneczko, start, nie będę tutaj tego czytał, raczej będzie wszystko proste, to tak mi się wydaje. Zmiana biegów, wciskamy Shift, aby wyższy bieg oraz Up, aby pedał gazu, Control, prawda, żeby bieg zredukować, N oraz R, prawda, oznacza, że tam bieg jałowy oraz bieg wsteczny. To akurat powinno być chyba wszystko jasne, wydaje mi się. Wciśnij R, jeżeli utkniesz. Ogólnie tutaj sam teren prezentuje się dosyć spoczko, tylko mam taką dziwną kaszankę na ekranie, nie wiem dlaczego. FPS-y też tak, czasem spadają do 29, a czasem jest normalnie 60. Niestety optymalizacja tej gry, no jeszcze troszkę leży, więc można by to poprawić, drodzy twórcy. Macie jeszcze parę dni do premiery, no ale dobra, lecimy. Także wciskamy sobie Shifta, pierwszy bieg i musimy stąd póki co wyjechać. Ogólnie kamera pierwszoosobowa jest całkiem spoczko, wnętrze mamy dosyć ładne tej ciężarówki. Kamery mamy oczywiście, o, mamy sporo tych kamer. Pierwsza, druga z poziomu pasażera. Mamy też kamerę trzecią, czwartą. Tak ogólnie prezentuje się sam pojazd, sama ciężarówka. No taka specjalnie do tego przygotowana. Nie no, ogólnie jest spoko. Nawet to fajnie wygląda. Zobaczymy, jak sam pojazd będzie zachowywać się na jakichś wzniesieniach. Dobra, jazda do ciężarówki z linii startu, to raczej logiczne. Nie ma problemu. Gdzie ja w ogóle muszę jechać? Tutaj muszę jechać, dobra, na górę sobie wjedziemy. Troszkę większy bieg sobie jeszcze wrzucę. Zakończ section. Dobra, leci. O, ale żebym się... Uuu, ej, zobaczcie, jak się opona wygięła. Tak tutaj zaryłem. Ciekawa opcja. Dobra, a jak zmniejszyć bieg? Kontrolem, dobra, dobra. Proszę tutaj do tyłu troszeczkę i lecimy. Lecimy lepiej chyba z kamery pierwszoosobowej, wydaje mi się. Jest to takie dosyć realistyczne odczucie tutaj, sama jazda z tej kamery. No dobra, ej, troszkę mi to przypomina taką grę madrunner bodajże się to nazywało. Tam też trzeba było jechać z punktu A do punktu B.
Za jakimiś różnymi towarami. Wow, tutaj się prawie wywaliłem. Wypadałoby chyba też większy bieg sobie wrzucić. Szkoda, że nie ma jakichś tutaj ludzi. Okej. Mamy, moi drodzy, pierwszy odcinek zdobyty. Kategoria dwóch osi. Dostałem punkty, długość odcinka. Dobra, to było tylko takie, wiecie, rozgrzeweczka, więc lecimy sobie, moi drodzy, dalej. Okej, gratulacje. Otrzymałem kubek. Otrzymałem kubek, super. Ukończono podstawowy kurs jazdy. Lecimy dalej. Fajny kubek, szczerze mówiąc. No i niestety po kliknięciu kontynuuj wywaliło mi grę, także troszkę przykro, ale na szczęście mamy teraz kolejny poziom. Nie musiałem od nowa wszystkiego robić. Mamy teraz tryb terenowy. Dowiemy się, jak używać tych wszystkich mocy ciężarówki. Jazda po trudnym terenie. Startujemy. Dobra, co musimy tutaj użyć? Mam nadzieję, że gra będzie mnie informowała. Czy mamy jakiś inny pojazd? Pokażcie mi ten pojazd. Nie, cały czas ten sam. Nie, troszkę lepszy. Mamy więcej osi. Okej. Więc w sumie ja sobie obczaję, jak te osie pracują z kamery takiej pierwszoosobowej. No niestety te FPS-y nie są zadowalające. Mogę sobie tą kamerę trochę odsunąć bardziej, szczerze mówiąc. Chyba nie mogę. Troszkę jest za blisko według mnie. Dobra, ale fajnie działa tutaj zawieszenie, dopasowywuje się do terenu. Może oprócz tylnej ośki, która napiernicza. Dobra, blokada mechanizmu różnicowego. W trudnym terenie zablokuj mechanizm różnicowy na tylnych lub wszystkich osiach. Okej, możemy tak, klawiszami C, V, dobra, mechanizm różnicowy. Dobra, oraz N na wszystkich osiach. Okej. Dobra, spróbujmy ruszyć, ale się fajnie dopasowywują tutaj te całe opony do terenu i to jest akurat bardzo fajne, to mi się podoba tutaj w tej grze, tylko mogliby poprawić troszeczkę optymalizację. Damy radę wyjechać? Dobra, damy radę, bez problemu. Gdzie ja w ogóle muszę jechać? A tam, bo tak się trochę zagapiłem na opony, a nie na teren. Dobra, o, wincy mocy! Halo! To musimy się to stąd jakoś wyjechać. Więcej, wincy mocy, mój panie. Dobra, wszystkie koła, jest git. Lecimy. Jedyneczka, jedyneczka. I mam jechać w tamte rejony. Okej, ło, zobaczcie to koło przednie, co tam się z nim wydarzyło. Naprawdę musiało utrzymać niezły ciężar pojazdu, szczerze mówiąc. Okej, także to już wiem, jak działa. No powiem wam, że tutaj akurat mechanizm tych opon prezentuje się bardzo fajnie. Naprawdę jest spoko. Musimy teraz to ukończyć. Więc ja sobie do kamery może pierwszoosobowej przejdę, bo nie ukrywam, z niej troszkę mi się lepiej jeździ. W ogóle to jest pojazd MAN.
Ciekawe, dobra. Troszkę może wyższy bieg sobie tutaj pozwolę wyrzucić, żeby tutaj tak się nie... tak wolno nie jechać. Sobie ten słupek troszeczkę tak ominiemy. Czemu tu w ogóle nie ma żadnych ludzi? Troszkę szkoda. Fajnie, gdyby tutaj jednak były jakieś osoby, które kibicują czy coś, ale może tak, prawda, to właśnie wygląda. Oj, tu się chyba muszę przebić przez to? Co to jest za most? Ej, więcej mocy! Więcej mocy! To ja mam pod to podjechać? Ocie panie! Pokaż, jak to wygląda. Koła będą nieźle cierpiały. O! No tak nie chciałem. Chciałem sobie na koła popatrzeć. Dobra, ale żyję. <laughs> Całe szczęście. A, bieg, zapomniałem. Dawno nie grałem w takie gry, gdzie trzeba biegi w sumie wrzucać. No patrzcie te opony, jak to fajnie się dopasowywuje do danego terenu. No, bo znowu zjadę na bok. Bo tam już żem chciał prawie zjechać. Dobra, mamy to ukończone. Troszkę tak powolnym trybem, ale też chcę uwagę na te koła sobie trochę pooglądać, jak to wygląda. Dobra, ukończone, czas długo to trwało, szczerze mówiąc, ale to ja się dopiero uczę. Dobra, więc kontynuujemy. Mam nadzieję, że teraz gry mi nie wywali. Uwaga. Nie wywaliło. Jest plus, jest progres. W kolejnym kursie dowiemy się, jak wyglądają uszkodzenia ciężarówki. To mi się podoba, zobaczymy, jak to wygląda. Uszkodzenia. Teren może uszkodzić układ twojej ciężarówki. Spoko. Użyj F, aby włączyć, wyłączyć silnik. Czyli mam obecnie wyłączony, tak? Okej. Klikamy F. No teraz włączyłem. Kurka wodna. Dobra, Łotpol pan tego ciągnika. Mamy jakiś inny ciągnik teraz? Ale pierdzi, co to ma być? Łopanie, jaki porządny. Na licencji Mana, z tego co widzę. Dobra, także lecimy. Tylko czemu nie ma kamery troszkę dalej, szczerze mówiąc? Jest to za blisko, naprawdę, za blisko. Jedyneczka i dzida. Teren też mógłby być troszkę lepiej się zachowywać, bo jest taki nie za bardzo, niezbyt fajny, dosyć sztuczny. Ogólnie no, gra wygląda tak, jakby troszkę się spóźniła, tak parę lat, szczerze mówiąc. Zakończ section, okej, no nie ma problemu. No, więcej mocy, mój panie. Ja sobie pozwolę jeszcze włączyć na wszystkie koła, o, to będzie lepiej. No, teren wygląda dosyć taki, no, jest w miarę taki łagodny. Chciałbym troszeczkę, o cię o ho, ho. Czy coś się uszkodziło? Tak, coś tam się złamało. Czy mi się wydaje? Chyba się mi tylko wydaje, dobra. Oj, oj. Skrzynia biegów na niezbyt dobrym poziomie jest. Coś się stało. Może niższy bieg będzie dobrym pomysłem. Gdzieś utknąłem.
Coś tu mi utknęło. Pozwolę sobie włączyć tylko i wyłącznie tylne ośki zablokowane. Jednak wszystkie zablokowane. Nie. C. No jedź pan, jedź pan. Ja! No ale się zblokowałem, ty. Do tyłu może spróbujemy to ogarnąć. No i wiadomo, tam... A, na tym się zablokowałem, na tym słupie prawdopodobnie. Dobra, ale tak jak prezentują się tutaj te ośki, to mi się podoba. To jest fajne, ale chyba w Madrunnerze było... O matko, było podobnie? Tak mi się wydaje, nie wiem w sumie. Już dawno nie grałem w Mudrunnera. Tu jest w ogóle pojazd z Mudrunnera, taki bardzo podobny. Albo mi się wydaje, ale nie, chyba szczerze mówiąc był ten pojazd. Dobra, lecimy. Jedziemy. Teren no nie rozpieszcza, ale mamy taki pojazd, który sobie powinien bez problemu, szczerze mówiąc, poradzić z każdym terenem, nawet z takim. Tylko się nie zablokuj nigdzie. Tutaj te koła, wow, jak się dopasowywują do terenu. Ej, to jest fajne akurat. To jest, o, tu jest ciekawy teren. Będzie. Zobaczymy, jak się zachowują koła. Ale faktycznie wszystkie koła dotykają ziemi w tym pojeździe. No, prawie. I też fajnie wygląda tutaj, zobaczcie te opony, jak się dopasowywują. I jak je splaszczyło. Ja cię kręcę. Dobra, ale daliśmy radę, przejechaliśmy. Może teraz to jest z kamery pierwszoosobowej. Spróbujemy tutaj przez ten rów przejechać jakoś, żeby się za bardzo też nie uszkodzić. Kolejna bramka pokonana. Ło, ja cię kręcę. Tu jest bardzo, powiem wam, ciasno. Ale troszkę układ napędowy się zepsuł i inne części też. Zawieszenie, opony, no opony to się akurat nie dziwię, szczerze mówiąc. Dobra, więc przetrwaliśmy. No, dobra. Gratulacje. Pokonane bramki 5 z 6. No oj tam, oj tam, dopiero się uczę. Także lecimy dalej. I mam nadzieję, że też mi tego nie wywali. Mamy osiągnięcie prawo jazdy, ukończyliśmy prawo jazdy. No i niestety znowu wywaliło mi grę, ale mam nadzieję, że będę mógł to kontynuować. Tak, chyba tak. Dobrze, mamy do wyboru, widzę, różne tutaj pojazdy, które możemy sobie też bez problemu ulepszać. Mam nawet ten pojazd, więc spoko. Mamy jeszcze takie pojazdy, taki bardziej amerykański. Ten jest podobny do Mudrunnera, bardzo podobny, serio. Mamy takie też mniejsze, bardzo malutkie pojazdy, ale ja sobie chyba wezmę... Ten był spoko, bo taki nie za duży, nie za mały. Mogę sobie go też trochę tu widzę ulepszyć. Między innymi układ napędowy, skrzynia biegów. Okej, mogę coś tutaj jeszcze pododawać?
O, tak, układ napędowy sobie troszkę ogarniemy. Opony na pewno, bo <laughs> jest z tym ciężko. Zawieszenie i w sumie skrzynię biegów. Mogę coś jeszcze ogarnąć? Może przypuśćmy układ napędowy sobie jeszcze bym zrobił. Dobra. Więc mamy spoko, tu widzę ulepszoną. No i moi drodzy, jedziemy. 5 bram. Las rozczarowań. No, nie brzmi zachęcająco, szczerze mówiąc, ale zobaczymy, co będziemy musieli tutaj wykonać. Pojedź w głąb tego magicznego niegdyś miejsca. Ok, czyli obecnie pewnie będzie opuszczone dosyć mocno. Witamy w Five Gates. Dobra, mamy piątą bramę. Eksploruj otwarty świat. Czyli to jest, generalnie mówiąc, to jest chyba to samo, co MudRunner. Serio. Tylko takie grafika chyba troszkę podobna albo lepsza, nie wiem. No, mogłaby być trochę lepsza, szczerze mówiąc. No ale dobra. Gdzie mam w ogóle... Mamy tu jakąś mapę pod M, czy coś? Mamy tu jakąś... Coś tu mamy. Mogę to jakoś kółkiem przybliżać? Nie, nie mogę tego przybliżyć. Okej, mamy takiego fajnego wypierdka. Fajnie pierdzi ten samochód. Z tyłu chyba nic nie ma, także no co, no eksplorujemy, moi drodzy. I patrzymy, co się dzieje. Czemu ja sobie nigdy tego biegu nie wrzucę? Gdzie ja mam jechać? Co to jest? 5 bram. Okej, czy ja mam przez to przejechać? Sprawdźmy. Chyba tak. Dobra. Nic się nie wydarzyło. Tak, bramkę pokonana, więc musiałem przez to przejechać. Dobra, trójeczkę, troszkę szybciej. Proszę mi tutaj troszkę wolno te pojazdy jeżdżą. 9, chyba że za wcześnie biegi wrzuciłem. No ale nie. Raczej za wcześnie nie. Dobra, lecimy. Mamy, widzę, jakieś tutaj słupy energetyczne, więc kiedyś na pewno było tutaj jakieś życie, to jest pewne. Mam, aha, łączny czas 36 sekund. Myślałem, że mam tyle czasu tylko. Dobra, może to jest z kamery teraz tej. Zobaczymy tutaj teren, jak wygląda. Fajnie jakby było jakieś błoto, bo bym sobie ogarnął, czy faktycznie tak samo to działa jak w MudRunnerze. Dobra, no z tej kamery tak troszkę mało widać, szczerze mówiąc. Bo serio, szkoda, że nie mogę tego bardziej oddalić. Chciałbym, serio bym chciał. Więc pozostaje mi ta kamera. Czemu to tak wolno jedzie? Okej, 13 na godzinę, 15. Myślałem, że to będzie serio dużo bardziej żywawsze. No ale to są też pojazdy, no dosyć ciężkie. Póki co lecimy sobie wzdłuż tutaj tego terenu takiego wyjeżdżonego. Czy ja w ogóle pod tym przejadę? Mam nadzieję, że tylko nie spadnę.
Dobra, przejechałem ledwo. Mamy jakiś pierwszy budynek. Zobaczymy, co tam w tym budynku będzie. Może jakieś pojazdy. Ja sobie pozwolę jeszcze włączyć może na wszystkie osie napęd, bo tutaj z tym terenem jest różnie, szczerze mówiąc. No faktycznie, już nie ma linii energetycznych, pewnie ukradli. Okej, może teraz z tej kamery. Spróbuję sobie tutaj... Kury są? Czyli to nie jest opuszczone tak do końca. Dzień dobry. Oj, coś tam zawadziłem. Wow, dobra. No i mogę z tego samochodu jakoś, przypuśćmy, wysiąść? To by było całkiem fajne. Mamy tu jakiś garaż, taką stodołę, coś. Mamy tu jakiś pojazd do zdobycia. Mamy tu jakiś wrak samochodu. I nic poza tym, szczerze mówiąc. Dobra, więc wyjeżdżamy stąd, ale tak wygląda, jakbym miał przez to przejechać. Serio. <laughs> Tak to wygląda. Dobra, jest kolejna bramka, więc na pewno musiałem przez to przejechać. Spoczko. A myślałem, że tam na wprost. Ale tam na wprost pojechałbym nie wiadomo gdzie. Okej, mamy... O, dron był nad tym, nad bramką. Kolejna brameczka zaliczona, dobra. Czy ja mam przejechać pod tutaj tymi gałęzi? No nie, ja tutaj te halo, ja tędy nie przejadę. Chyba że mogę je staranować. Spróbujmy. To nie ryzykuję. Ten... Okej, aha, to widzę, że tak z kolizją tych gałęzi to tak trochę średnio bym powiedział. Mogę jeszcze wyższy bieg sobie włączyć? Trochę słabo, szczerze <laughs> mówiąc. Bo bardzo wolno no ten pojazd jedzie. Dobra, gdzie jest kolejna brameczka? Tam mam jakiś ciągnik, ale raczej chyba go nie będę mógł jakoś zabrać. Więc prawdopodobnie musimy jechać tędy. Faktycznie wioska jest opuszczona, ale tam jakimś cudem widziałem kury. Znaczy, kury to ja słyszałem, ale widziałem bodajże świnie, więc to nie jest do końca takie opuszczone. Więc pewnie się trochę osoby zdziwiły, że nagle taki pojazd im jedzie. Pokażcie mi to zawieszenie jeszcze raz, bo prezentuje się to akurat bardzo fajnie, serio. To w tej grze jest fajnie zrobione, ale no mówię, optymalizacja niestety leży i kwiczy, bo mam ustawienia bodajże na wysokie, nawet nie na ultra, a no grafika jest taka, no mówię, taka ma dziwną taką ziarnistość kliszy, chyba że mam akurat to włączone w sumie. No bo ten i teraz gdzie? Co to jest? A tu jakiś widzę kładzik. Gdzieś widziałem, tą, tam jest bramka. Czemu ja tędy jadę? Ej, czy ja przez tamtą bramkę przejeżdżałem? Chyba nie. Wypadałoby zawrócić. Tak mi się wydaje. No, tam nie jechałem. To ja sobie cofnę.
Ciofej, ciofej, ciofej. Tu sobie łamię to. No mówię, ta kamera jest trochę za blisko. Twórcy, jakbyście to mogli poprawić, naprawdę bym był bardzo wdzięczny. Bo niestety troszeczkę za bardzo widzę pojazd, a za mało widzę, no po prostu to, co bym chciał w tym wypadku, czyli troszkę tył pojazdu, żebym nie wyjechał gdzieś poza. Dobra, i tam muszę wjechać. Okej, więc tamtego nie zauważyłem. Dobra, jakoś tędy. Chyba że ja nie pamiętam, czy ja stamtąd zjeżdżałem? Chyba nie. Bo będzie przypał. Dobra, kamera pierwszoosobowa. I czy ja tędy tutaj jakoś tam na tą górkę wjadę? Mało, mało widać. No ta kamera nie pomaga. Nie pomagasz, kamero, bardzo nie pomagasz. Czemu ta kamera jest taka? O! No tutaj też nie pomaga, ale tu już jakby lepiej. Okej. Tam będzie ciekawie wjechać. Spróbujemy się tutaj jakoś przecisnąć, ale lepiej z tej kamery. Chyba że ja już tam jechałem. Ej, boję się, że to jest to, co ja tutaj przejeżdżałem. Ej, serio, to może być to. Czemu tu nie ma kolizji z tymi gałęziami? Z jednej strony spoko. Ej, to jest piąta bramka? No, ominąłem dwie brameczki, ale ważne, że ukończyłem. No wiecie, no trzeba czasem drogę sobie troszkę skrócić, no nie ukrywam. Dobra, możemy sobie coś tutaj z tą ciężarówką jeszcze jakoś ogarnąć. Zakończ zawody, jedź. Mogę sobie tutaj coś ulepszyć? Mogę, chyba zawieszenie sobie ulepszyć. Układ napędowy, dobra, napraw. Aha, to było do naprawy, dobra. Więc sobie to naprawimy, troszkę mamy mało hajsu, ale mamy naprawiony pojazd. Jedziemy dalej. Niestety ominąłem kilka bramek, więc muszę to jeszcze raz zrobić, ale to widzimy się za chwilę, gdy już to skończę. Gra nagle stwierdziła, że jednak teraz gałęzie będą miały kolizję i teraz tędy nie przejadę, więc musimy to walnąć naokoło. Albo spróbuję sobie tutaj boczkiem, boczkiem przejechać, może tutaj nie będzie kolizji. Chyba... Dobra, przejechałem. Oszukałem system. Okej, jestem w tym miejscu, gdzie wtedy zawróciłem. Także teraz lecimy sobie dalej i zobaczymy, co nas tutaj czeka. Prawdopodobnie muszę tędy jechać, tutaj pomiędzy tymi skałami. Mam nadzieję, że nie będzie jakiejś lawiny za chwilę. To by nie było ciekawe, szczerze mówiąc. Co my tu mamy za jakieś miejsce? Mamy tutaj coś ciekawego? Nie, jakąś naczepę. Co ona tu w ogóle robi? I mamy deski. Ciekawe po co? Chyba po to, żeby sprawdzić moje zawieszenie, żeby je jeszcze bardziej popsuć. Ale pokażcie mi to z kamery pierwszoosobowej. Czemu ten... Och, się pojazd ubrudził. Tak mi się wydaje, że to jest brud. Pokażcie to zawieszenie, bo to mi się podoba, jak to pracuje. Fajnie to wygląda, dobra. Gdzie jest kolejny punkt? Gdzie jest punkt kontrolny? Ja się pytam. Nie ma punktu kontrolnego. Czy ja w ogóle tu mamy kolejnego kładzika? Mamy tu jakiś punkt kontrolny?
Ogólnie w tej grze chodzi o to, żeby no po prostu zwiedzać, ale no... Nie o takie zwiedzanie mi chodziło. Spróbujemy tam pojechać. Dzida, tyle ile fabryka dała, a że dała mało, to taka będzie mała dzida. Łomatko, tu ogólnie mało widzę. Ale mamy tutaj ścieżkę, więc prawda, czy ścieżkę, no taką drogę powiedzmy. Więc prawdopodobnie już tuż, tuż gdzieś za rogiem będzie kolejna brameczka. Czyż nie? Chyba nie. Ło, ale żem przyfanzolił. Gdzie jest? Halo, bramko, gdzie jesteś? Czuję, że pojechałem trochę w złym kierunku całkowicie, ale nie ma znaków. A kazali mi zwiedzać, więc no, zwiedzamy sobie mapkę. Kamerka troszkę inna, która jest mega niefajna, bo mało widać. Mamy jakąś brameczkę, coś gdzieś. Nie widzę bramki, ale spróbuję cały czas jechać tą ścieżką, tak jak mi tutaj gra, jakby, nie wiem, mówi, że tutaj mamy jakiś wagon, czyli tutaj jeszcze nie byłem, spoko, więc prawdopodobnie fajnie jakby gdzieś była ta bramka. Już gdzieś niedaleko. Czemu te wagony są w ogóle tak wysoko? Jakaś kopalnia chyba była. Tak, na pewno mam tędy jechać, bo mamy takie nawet specjalne deski zrobione na koła. Więc to jest to miejsce, tylko gdzie jest... Gdzie jest bramka? Tam jakiś most jeszcze jest na lewo. Chyba taki dosyć wysoki. A my lecimy... Nie mam pojęcia w sumie, gdzie my mamy lecieć teraz. Totalnie nie widzę tej bramki. Ale spróbujemy w lewo. Co? W prawo jednak pojedziemy. Pojedziemy w prawo. Zobaczymy, czy coś tutaj czeka, jakaś brameczka. No, brameczki nie ma. Jest, moi drodzy, mamy brameczkę. Ja już ją widzę, tylko musimy teraz jakimś cudem tam się dostać. A to myślę, że nie będzie takie proste. Mamy sporo drzew, teren też nie jest przyjazny. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie żadnego jakiejś blokady. Okej, czy tu sobie skręcę teraz? Tu może nie. Spróbujemy pojechać tędy. Jak się nie przewrócę, to będzie szczęście. I pojedziemy na w prawo. Mam nadzieję, że tutaj teren nie będzie jakiś mega pod górę. Już jest... A, jak drzewo na horyzoncie! Drzewo przed nami. Dobra, tutaj chyba bez problemu uda mi się wjechać. To w końcu jest off-road, więc no takie pojazdy. Uj, tu się mogę wywalić. Albo i nie. Dałem radę. Sobie pojedziemy za tym drzewkiem jednak, żeby się tam też jakoś nie otrzeć czy coś. I tu jest brameczka. Tutaj gdzieś jest na górze brameczka. Jest brameczka. Czwarta brameczka? Nie wiem, na razie jeszcze nie widzę.
Czwarta. Pierwsza brameczka? Ale mnie w kunia zrobili. Dookoła pojechałem, no nie, no nie wiara. Ale mnie w kunia zrobili. Ja myślałem, że to jest czwarta bramka, to jest ta pierwsza. Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle z tej gierki. Niestety to, że znowu wjechałem na bramkę numer 1, troszkę mnie zniechęciło i postanowiłem wyłączyć. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrybujcie kanał. Na razie, pa pa!